Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś czas wytestować tego potwora. Mamy go dopiero kilka dni, a już część osób uważa, że jest to najlepsza ciężarówka w grze i moim zdaniem również tak, słuchajcie, jest naprawdę niesamowicie mocna. No i nie musimy się za bardzo starać, bo możemy sobie od razu go ulepszyć. Mamy tylko dwadzieścia sześć tysięcy, a chcemy go wytestować oczywiście w najlepszej wersji, więc musimy się pożegnać z Royalem. Zaczynamy od silnika, tutaj oczywiście A plus, A plus i C minus, więc naprawdę mocny silnik za dwadzieścia cztery tysiące. Kupimy sobie skrzynię tuningową. Podobno ona zużywa o wiele więcej paliwa, no ale zobaczymy, jak sobie będzie z tym radził. Jeszcze możemy sobie zawieszenie, no nie możemy, bo jest oczywiście fabryczne. Opony już sobie kupowaliśmy. Albo nie, mamy podstawowe błotne, weźmiemy jakieś takie porządne. Myślę, że słuchajcie, te będą najlepsze. Następnie wyciągarka kupiona dwusilnikowa, nie ma na czym oszczędzać, moi drodzy, to jest bardzo ważna sprawa, bo takiego potwora łatwo wyciągnąć nie będzie. Koło zapasowe oczywiście mamy. Snorkiel kupiliśmy sobie w ostatnim odcinku. No i rama, bardzo ładnie wyglądają długie burty, tylko że problem jest taki, że nie możemy sobie wziąć H D S-a, no a możemy to połączyć troszkę inaczej. Możemy sobie wziąć burtę na dwa ładunki, wiem, wygląda ona brzydko, no ale jest funkcjonalna. No i do tego możemy sobie dokupić H D S-a, który będzie wtedy z tyłu i dzięki temu nie dość, że mamy H D S-a, no to jeszcze oczywiście jest on z tyłu i możemy sobie doczepić przyczepę, no i po prostu ładować obydwie, bo po prostu jest on po środku. No i pominąłem to w ostatnim odcinku, dziękuję za komentarze, mamy sto czterdzieści litrów dodatkowo i sto pięćdziesiąt części naprawczych, więc naprawdę wygląda to bosko. Jeszcze możemy sobie dać koło zapasowe, tylko wymaga ono jakiegoś innego dodatku. Nie mam pojęcia jakiego tak naprawdę. Możliwe, że tego ratunkowiec. Troszkę wygląda to śmiesznie, w sumie nie za bardzo mi się to podoba. Chyba nie będę tej klatki montował, bo bez wygląda lepiej. No i jeszcze ewentualnie możemy sobie zmienić światła, te są o wiele ładniejsze, więc sobie również kupimy. Zderzak cały czas zablokowany. No i niestety wydech, który mamy do dołu, no kupimy sobie ten najdroższy, ale to nam tak naprawdę wiele nie da, bo i tak jest on na dole, więc nie będziemy sobie mogli jakichś naprawdę głębokich jezior przemierzać. A dzisiejsza misja to pływające czujniki i one naprawdę pływają. Są one, słuchajcie, tutaj i mimo że wydaje się to takie proste, no to zobaczcie sobie na te dwa czujniki, tak naprawdę części wiertnicze, które mamy ukryte tutaj. Najlepszy dojazd chyba będzie, jeżeli sobie pojedziemy po nie tędy, tak mi się wydaje, innej trasy chyba nie ma, dlatego też będzie to idealne zadanko dla niego, no bo kto się tam wciśnie, jak nie on. Myślę, że dobry teścik, a do kolejnego odcinka mamy też coś ciekawego przygotowanego, no bo musimy sobie dotargać tory, tory, które mamy tutaj. No i musimy oczywiście dotargać do stacji kolejowej, ale to w kolejnym odcinku i też pewnie użyjemy sobie Zixa. No i dorzucamy sobie do tego zwykłą przyczepę z burtami na dwa miejsca, bo inna oczywiście tutaj nam pasowała nie będzie, a to powinno bez problemu wystarczyć, bo tam i tak są chyba na jeden ładunek te części wiertnicze. No i dobra, lecimy. Zobaczcie sobie na wnętrze tego pojazdu, wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Decydowaliście w ogóle w ankiecie, że wolicie widok z góry, jeżeli dobrze pamiętam.
Nie przejechałem punktu, jeszcze nie. Że wolicie widok z góry, więc będę się starał, żeby było oczywiście głównie z góry, czyli tak jak w sumie było zawsze. Czasami będę po prostu wrzucał wam również widok ze środka. No i bardzo mnie boli to, że ta burta z przodu nie jest w kolorze samego Zixa, tak jak mamy to w przypadku tej z trzema miejscami. No i muszę przyznać, że połączenie lepszego silnika i lepszej skrzyni biegów naprawdę sprawiło, że on ożył, bo dzięki temu, słuchajcie, mamy sześć biegów i naprawdę ta prędkość jest o wiele większa. Nie pamiętam, jaka ona była, ale możemy się wzorować na... O kurde, czekajcie, bo tutaj wiele nie widzę. A w sumie przejedziemy przez te kamienie tutaj, o to się nie musimy martwić. Z tego co pamiętam, chyba Dery Special jechał dwadzieścia mil na godzinę, jeżeli chodzi o tamten odcinek. Zobaczymy sobie, jak to wygląda tutaj. Dobra, wyczaiłem go, teraz wam go chwilowo zasłania wajcha, za sekundkę go zobaczycie. Mamy mniej więcej dwadzieścia, czyli chyba to jest tam około trzydzieści dwa kilometry na godzinę. No nie wygląda to tak naprawdę kiepsko, myślę, że nie jest źle. Tak samo dostaliśmy dzięki temu, e, dzięki lepszej skrzyni mamy również bieg niski plus, więc nie będziemy się już tak wlekli. Zrobiło się naprawdę mega ciekawie na tej mapie, naprawdę mamy sporo takich fajnych misji do odcinków, tak jak właśnie z tymi torami, dlatego też teraz będzie jej troszkę więcej, ale postaram się, żeby jeszcze w kolejnym odcinku były tory i żebyśmy sobie poszli gdzie indziej, może wrócimy sobie na chwilę na Amura, no w końcu z taką ciężarówką możemy spokojnie lecieć, robić kolejne misje. Okej, no aż tak wielkiego drzewa to nie zbijemy. Z minusów, jakie zauważyłem, to tak naprawdę tylko jeden, czyli ten wydech. Może nie jest on jakoś nisko, no nie ma na co, słuchajcie, narzekać, pamiętajmy, że są tutaj ogromne koła. Tak naprawdę i tak jest to dość wysoko, no ale gdyby on był u góry, gdyby on, słuchajcie, wychodził w górę, no to byłoby to przecież niesamowite, dałoby się tym wjechać dosłownie wszędzie. No i dobra, pierwszy ładunek mamy już tam widoczny, tak naprawdę nie jest on w złym miejscu, do niego nie będzie ciężko dotrzeć, gorzej z tamtymi. Nie, tutaj myślę, że pojedziemy sobie bez problemu z dwoma przyczepami, załadujemy, wyjedziemy sobie na brzeg i tam sobie po prostu tę przyczepę zostawimy, pojedziemy sobie oczywiście bez niej. Ale myślę, że słuchajcie, nie będzie to dla niego żadna przeszkoda. Patrzcie, jak on sobie pięknie po tych skałach jedzie. Dobra, daliśmy radę złapać. Pytanie tylko, czy będzie on w stanie to unieść. Mam nadzieję, że tak. No tak jak mówię, nie jest to jakaś ultra e, ciężka przesyłka, więc problemu być nie powinno. Tylko jak się to unosiło? R-ką? Nie. Gdzie, którym to się przybliżało? V, C? Dobra, mamy to powolutku podnosi, aż się cały część, ale idzie do góry, a to jest oczywiście najważniejsze, czyli no bez problemu da radę, możemy sobie skrócić ramię, żeby troszkę to ułatwić i lecimy do tyłu. No w końcu wiadomo, że jeżeli H D S może być z tyłu, no to to ramię musi być jednak troszkę, e, powiedzmy lepsze, żeby jednak udźwignąć te przesyłki. Nawet, że całkiem sprawnie poszło, dosuniemy sobie jeszcze tylko tutaj, możemy puścić ładuneczek, pierwszy mamy zapakowany, no i teraz zaczyna się cała zabawa. Dobra, zostawimy ją sobie tutaj, mam nadzieję, że nie zjedzie. Ja tutaj widzę, słuchajcie, lukę między kamieniami i wydaje mi się, że ona nie jest przypadkowa. I że właśnie tutaj powinniśmy się skierować, żeby tam sobie na dół zjechać, bo z tego co pamiętam musimy właśnie przejechać sobie między drzewami, no i aż tutaj do zjazdu. Mam nadzieję, że się tutaj zmieścimy.
W sumie znalazłem lepszą trasę. Mogliśmy sobie zjechać spokojnie tędy, jeszcze mielibyśmy modyfikację, no ale jak już pojechałem tędy, no to pojedziemy sobie tędy, może damy rady. Dobra, już widzę, że nie będzie prosto, już problemy na samym początku. Tak naprawdę niewiele w ogóle widzę tego, gdzie ja jadę, a już chyba zahaczyliśmy o kolejne drzewo. Naprawdę jest słaba widoczność. Z kamery środkowej, jakby ktoś się zastanawiał, jeszcze gorsza. Nie widać kompletnie, gdzie jest koniec pojazdu, gdzie jest, e, gdzie są po prostu jego boki, bo jesteśmy zabudowani w takim, takiej wąskiej, wąskiej kabinie. No i po chwili męczarni zdecydowałem, że pojedziemy sobie jednak tą ścieżką, którą wam przed chwilką pokazywałem jako tę alternatywną. Przy okazji weźmiemy sobie modyfikację, może będzie tam coś ciekawego. No i dobra, mamy ten zjazd, jest otoczony oczywiście skałami. Nie wiem, czy tak wielkim pojazdem będzie nam tak łatwo tam wjechać, ale na pewno lepiej niż przy tylu drzewach, co tam. Wiadomo, że z jednej strony fajnie, że są drzewa, bo możemy się ewentualnie od nich ratować, ale wiadomo też, że takim kolosem po prostu ciężko się między tymi drzewami zmieścić. No a tutaj zobaczcie, jaką mamy piękną drogę do tej modyfikacji. No i dobra, chyba jesteśmy, o ile uda nam się zjechać, udało się. Zobaczmy więc, co tutaj mamy. Mamy silnik, tylko do czego? Do Zigza. Tylko że nie do tego, tylko do jakiejś jego innej wersji, której niestety nie mamy. Ale fajnie wiedzieć, że ma inne wersje. Ciekawe, czy są tak samo mocne. Dobra, nie będę się tam pchał na skały. Mamy taką mocną ciężarówkę, będę sobie jechał po prostu blisko brzegu, chociaż jest tutaj dość głęboko, ale chyba damy rady. Jednak lepiej wjechać na ląd, kurde, żebyśmy tu nie zatonęli zaraz. No i dobra, jeden ładunek w wodzie, drugi ładunek na brzegu. Nie są w aż tak ciężko dostępne miejsca, jak myślałem, że będą, więc ta trasa jednak nie jest aż tak ciężka. No ale spokojnie jeszcze doczekacie się Zigza na terenie zimowym, no i tam myślę, że będzie wytestowany najlepiej. Dobra, pierwszy mamy załadowany. Nawet nie będziemy sobie chyba chować żurawia, tylko podjedziemy sobie tak jak... O, ale tutaj jest głęboko, kurde, tutaj to nawet zatopilibyśmy chyba Zigza. Dobra, mamy trochę duży kąt, ale wydaje mi się, że tak ciężkiego i tak wielkiego pojazdu po prostu on nie przewróci dokładnie, nawet nie drgnął. E, całe szczęście, to, to też jest jego wielki atut, po prostu ten jego ciężar, ta jego masa, e, ta jego stabilność, która jest naprawdę niesamowita. No i możemy sobie drugi ładunek opuszczać i jesteśmy gotowi. Załadowane możemy sobie oczywiście odczepiać, możemy sobie przywrócić żurawia, możemy sobie zapakować ładunek, no i wracamy do przyczepy. Trasa oczywiście taka sama, więc nie będę was zanudzał, ale powiem wam, że to jak on sobie radzi w każdym terenie jest super. Możecie pisać tak samo w komentarzach, gdzie wy chcielibyście, żebym go wytestował. Nie, czy może chcecie na tego standardowego Amura, czy może macie jakiś inny pomysł na jakąś ciekawą, naprawdę mocną i ciężką misję, żeby naprawdę dostał wycisk, no to śmiało piszcie w komentarzu.
No, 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 powiem wam, że pod górkę no nie jest wcale tak prosto. Nie powiem, że radzi sobie perfekcyjnie. Dobrze, że są tutaj jakieś drzewka, bo byłyby problemy. No i przyczepa już widoczna, większym problemem stało się paliwo, tylko siedemdziesiąt osiem litrów. To jest naprawdę mało. Jeszcze mamy oczywiście sto pięćdziesiąt w zbiorniku na dachu, ale czy to wystarczy? O, jeszcze mamy pięćdziesiąt z jakiegoś serwisu, więc sobie dolejemy i jeszcze z materiałów. Gdzie jest ten serwis w takim razie? Dziwne. Możecie napisać, jak wiecie, w komentarzu. Z serwisu mieliśmy pięćdziesiąt, w takim razie... No nie ogarniam w sumie skąd. No i gdyby H D S nie był potrzebny, mielibyśmy wszystkie ładunki na sobie dzięki tej przyczepie z trzema miejscami. To jest naprawdę mega fajne rozwiązanie. No oczywiście jeszcze tam dorzucenie do tego H D S-a to już była przesada, ale naprawdę fajnie się prezentuje ta przyczepa z trzema. No i jeżeli się okaże, że tory są na trzy ładunki, no to również sobie pewnie użyjemy po prostu Zigza, no bo po co wtedy brać jakąś inną ciężarówkę, jak tutaj mamy po prostu takie cudo. Jesteśmy na miejscu. Troszkę was ominęło, bo było bardzo dużo gdybania. Wydawało mi się, że misja jest zbugowana. Przed sekundą odkryłem, że zapomniałem sobie zapakować ładunek i najprawdopodobniej dlatego nie mogłem go oddać. I tak też, słuchajcie, było, więc po prostu wam to ominąłem. Tutaj wywróciłem przyczepę, zaraz sobie to zbierzemy. Dobra, mamy dwusilnikową wyciągarkę, więc po prostu złapiemy sobie tą przyczepę na wyciągarkę i ona nie powinna mieć yy, po prostu najmniejszego prawa za nami nie jechać. Nie chce mi się jej podnosić, więc po prostu ją za sobą pociągniemy. No i mamy drugie miejsce. Zobaczmy, czy również uda nam się bez problemu ten ładunek oddać. Jeszcze troszkę musimy sobie podjechać. No i również jest bezproblemowo, jedziemy więc w trzecie miejsce. No i miejsce trzecie przed nami, jeżeli nam się tylko uda nawrócić, a to raczej proste nie będzie, bo jesteśmy pod skosem. No i dobra, chyba to będziemy mieli, wbijamy się przez górkę, choćbyśmy mieli się wywrócić, ale chyba do tego nie dojdzie. Jednak dojdzie, ale zdążyliśmy oddać ostatni ładunek, więc moi drodzy, powiedzmy, że na styk osiem tysięcy sto dostaliśmy za tę misję. Jestem z siebie zadowolony najbardziej z tego, że po prostu się nie wywróciliśmy. No a my, o, jednak chyba jeszcze wrócimy na koła, może jednak nie. No a my w taki sposób kończymy sobie ten odcinek. Z X oczywiście leży, no tutaj akurat teren był ciężki, mogłem to w sumie po prostu objechać, ale mi się nie chciało, no lenistwo i tak już po prostu jest. No a w kolejnym odcinku oczywiście weźmiemy się za te tory, a czy pojedziemy z X-em czy innym pojazdem jeszcze nie mam pojęcia, ale na pewno będzie ciekawie, więc do zobaczenia, widzimy się oczywiście w sobotę o szesnastej, trzymajcie się, siemanko.